Cześć wszystkim, tu WoWNiedzwiadek i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon Blaze Black. Jak pewnie pamiętacie, w poprzednim odcinku byliśmy tam w jaskini, wróciliśmy tutaj i tutaj w tej trawce, w tej trawce, właśnie w tej, tej trawce złapaliśmy dam, da, da, naszą ślimaczą, która jest Shelosem, nie Switch. W sumie też Switch, bo musimy ją wziąć naprzód, troszkę podtrenować. Zobaczmy sobie ją na szybko. Jest to ślimacza złapana na Great Balla. Natura ostrożna, która co robi? Obniża Special Attack i zwiększa special, special Defense. To jest troszkę takie niezbyt, ale zawsze zwiększa defense, co jest dobre dla tego Pokemona. No i ma abilitkę Storm Drain, tak jak yy, zwykle. Także teraz, właśnie teraz wrócimy sobie w dół. Pójdziemy w dół, ponieważ tam jest dróżka dalej, tam jest wszystko, co wspaniałe. Tam jest kolejne miasto, kolejna odznaka i przygody, które nas oczekują. Także ruszajmy, tu jest od razu, od razu. Trener. Jedziemy. Cześć trenerze. Co ty mi powiesz ciekawego? Yy, teraz mogę szpanować yy, tym, czym się nauczyłem ze, ze szkoły trenerów. Ziomuś, no szkoła trenerów to jest, żebyś zdobywał wiedzę, żebyś był spoko, żebyś, nie wiem, był dobrym trenerem czy coś, a nie żebyś szpanował przed kolegami. Wysłał Blitza, Blitzla, co jest, wbrew pozorom, wiecie, no ślimacza jest niby wodna, więc to by był słaby matchup, czyli po prostu zły Pokémon do użycia przeciwko Blitzlowi, ale to jest też typ ziemny, co sprawia, że ataki elektryczne Blitzla w ogóle nie zadziałają, dlatego też użyjemy sobie na spokojnie Mud Bomb i nie będziemy się niczym przejmować. Użył Thunder Wave, czyli nas sparaliżował. No to, to, to nie jest zbyt dobre, ale no jakoś specjalnie nas nie boli. Tylko czasami nie będziemy mogli uderzyć, ale tak to H P nam nie odejmuje ani nic. Więc to jeszcze nie jest koniec świata. Spark? Co to jest Spark? Zaczął się charge'ować. Zwiększył sobie Special Defense, a ja się nie mogłem poruszyć. Special Defense chyba Mud Bomb z czego bije? Mud Bomb mi się wydaje, że bije z zwykłego ataku, więc nie wydaje mi się, żeby to coś się zrobiło. A nie, a może jednak? Nie mam pojęcia, wiecie co? Musiałem sprawdzić, za chwilę to sprawdzimy, ok? To ja będę lepszym trenerem, wy będziecie lepszymi trenerami, no wiadomo, no takie fajne rzeczy. Także Mud Bomb pójdzie, zabije i teraz jak będzie możliwość zmiany Pokemona, to sobie zobaczymy. Eee, Exp oczywiście, jasny, Mareep. Eee, Switch zrobimy i zobaczymy sobie check moves. Eee, Mud Bomb, Mud Bomb to jest specjalny atak, no to oczywiście dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Mareep, kolejny, kolejny Pokémon Elektryczny, no to możemy zostać ślimaczą. Nie wydaje mi się, że miał jakieś super ataki. Szczególnie sam Mareep, bo już Ampharos ma fajne ataki i smocze, i ma ataki... Yy, jakie ma ataki jeszcze? Ma chyba atak robaczy, z tego co pamiętam, Signal Beam, ale sam Mareep nie ma zbyt dużo takich ataków silnych. No, tak już zrobiło dużo, ponieważ mm, ślimacza jest raczej na, nastawiona na specjalny defense, ale damy sobie radę. Dlaczego Thundershock zadziałał? Chwila. Ej. Ej, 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 ej. Coś mi się to nie podoba. A, bo to jest tylko woda. Kurczę, no. Czyli dopiero kiedy ewoluuje w Gastrodona, to wtedy dopiero zyskuje swój drugi typ. Tak to, no niestety. Ślimacza jest wciąż wodnym, także to było beznadziejne zagranie z mojej strony. Także, no musimy zmienić na Liskę, żeby uratowało nam tutaj sytuację troszkę. No i będzie trzeba wyleczyć naszą ślimaczą. Hmm. No niestety, tak wyszło, no. Co ja mogę. Całe szczęście. Oj, paraliż. Niedobrze, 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 niedobrze. Użyjemy, no, Leaf Tornado, zobaczymy, ile zrobi, potem zobaczymy, ile zrobi to drugie. No i porównamy, no i będziemy używać tego, co działa lepiej oczywiście. Paraliż, no niestety. Jeszcze raz Leaf Tornado. No Thundershock, możesz sobie używać tego Thundershocka ile chcesz, Mareepie, bo to robi tylko trzy H P. No to proszę cię. Oho, ho, ładnie, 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 ładnie. Accuracy spadło i z, no i nie wiem, taklem możemy walnąć, no bo co będziemy zużywać do dobry atak, jak to i tak zabije ten tackle. No, tak jak mówiłem, tak jak przewidywałem, co było, było bardzo trudno oczywiście że do przewidzenia. I Fluffy. Ogólnie linia ewolucji Mareepa to jest jedna z moich ulubionych. Taka owieczka to jest super rzecz, a Mega Ampharos to jest taki wspaniały, te, ta grzywa. I zauważyliście, świetnie to wygląda, kiedy Mega ewoluuje, to on tak sobie odrzuca tą grzywę. To jest takie wspaniałe. Ale już był moim faworytem od y, Goldów, on był w Goldach, nie był w Silverach. Właśnie to mnie strasznie denerwowało, bo ja, ja jako dzieciak miałem Silvery, a w Silverach nie było, chociaż nie. Tak, nie było właśnie, Mareepa nie było yy, w Silverach, ale był, była te, Teddiursa. No i jak się pewnie spodziewacie, Teddiursa to, to jest moim, jednym z moich ulubionych Pokemonów, co można stwierdzić między innymi po tym, że mam ją w, w awatarze, w layoutie strony, na, na YouTubie, na Facebooku, na Twitchu chyba nie, bo nie, na, na Twitchu muszę jeszcze dodać sobie tło w tym momencie, może już dodałem, nie pamiętam. W sensie, na razie nie, nie dodałem, ale w momencie, kiedy ten, ten filmik będzie, to może już dodam, nie wiadomo. Liczyć to możemy zamiast Takla dać, no to będzie ta, taki na dłuższe jakieś posiedzenie, że tak powiem. Czyli jak będziemy musieli sobie usiąść z tym Pokemonem i przeciwko jakiemuś tankowi sobie dawać radę, no, no to wtedy ewentualnie możemy tego używać. Czy my mamy coś na... Mm, cokolwiek? Nie mamy kompletnie nic na paraliż, także pobiegniemy na, na szybko się wyleczymy i będziemy cisnąć dalej. Zobaczymy sobie w tej dróżce, w tej trawce na, tam obok tego trenera, co tam jest. Może coś ciekawego, może nie, ale nie sądzę, żebyśmy coś, co, co, nie sądzę, żebyśmy coś łapali, bo dopiero co dostaliśmy ślimaczą. Też musimy uważać z tym, żeby zbyt szybko nie dostawać tych członków drużyny, żeby po prostu dało się, żebyśmy mieli czas na e, w miarę wytrenowanie całego teamu. No bo teraz zauważcie, że miałem wbić dwa levele e, Bubbles, e, no ale się nie udało, bo złapaliśmy ślimaczą. E, no, podejrzewam, że wbiję trochę leveli Bubbles. Miałem w ogóle robić tak, powiedziałem chyba w drugim odcinku, czy tam trzecim, jeszcze przed tą długą przerwą, że będę się starał między odcinkami wbijać levele tych Pokemonów, a że mam dostęp do przyspieszenia czasu po prostu na... bez nagrywania, to wtedy, no chyba mi się wydaje, że będzie spokojnie. Lotad, jaki jesteś fajny. Ale najfajniejsze to jest jego ostatnia ewolucja Ludicolo, to jest taki e, hiszpański tancerz czy coś. E, zmienimy raczej. Raczej zmienimy. Na, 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 na kogo możemy zmienić? Motylek? Motylek, spoko. W ogóle ten Lotad wygląda, jakby lewitował tutaj. Chociaż to może po prostu chodzić o to, że on pływa sobie tutaj w tym momencie. No ale... Któż to wie? Nie, nie wiadomo, co autor miał na myśli. Że tak powiem. Tak właśnie powiem. Elkatel powinno dużo zrobić. Miejmy nadzieję. Tak, proszę. Da, ładnie. Jednym ciosem. Genialnie. Dobrze, zobaczymy jeszcze sobie, nie wiem, dwa Pokemony, co tutaj będą. Nie no, po prostu weźmiemy tego Pokebola i wyjdziemy. Taillow! Taillow to jest typowy ptasi po prostu Pokemon i on jest z trzeciej generacji, z tego co pamiętam. Tak, na pewno z trzeciej, pamiętam dokładnie. Yy... No i w sumie to takiego typowego ptasiego Pokemona za zaczęli chyba robić właśnie od trzeciej generacji, bo w pierwszej no, no to wprowadzili dopiero i to był P J. No w drugiej był w sumie Hoothoot, ale no Hoothoot się pojawił tylko w nocy, więc nie był takim typowym, którego zawsze można spotkać na pierwszych dróżkach, no bo tylko można go było spotkać, kiedy się grało wieczorem albo w nocy. I chyba w jakiejś jaskini, ale to chyba dalej już w grze, więc no... Eh. Ach, Hoothoot jest ogólnie śmiesznym Pokemonem bardzo, bardzo mi się podoba.
E, jeszcze, jeszcze jeden ten Water Pulse i powinno być w porządku, miejmy nadzieję. Ohohoho, i kryt. No oczywiście, świetnie. Świetnie nam poszło. Ślimacza nie żyje. Koniec. Bubbles pociśnie, zdobędzie trochę levela, zawsze coś. Eee, uhoho, wszystko jedno w sumie, no Cut możemy użyć. Tylko że Cut chyba nie miało sto procent accuracy, czyli celności, więc no. E, i tak trafiło to w porządku. W sumie mo można sprawdzić, jak tutaj wygl wygląda to, to Cut, bo wam mówiłem, że zmieniło typ i sami to przed chwilą pewnie zobaczyliście chyba, że tylko główny, górny ekran nagrywałem. No zaraz zobaczymy. Teraz powinno przeskoczyć niedługo na ekran tamten, dolny. Cut sześćdziesiąt powera i sto accuracy. No to nieźle, chyba było zwykle czterdzieści albo, albo pięćdziesiąt i chyba nie było sto procent accuracy, także jest w porządku ten ruch w tym momencie, szczególnie że już nie jest normalny. No i znowu Pokémon. Zobaczymy. Seedot. Z trzeciej generacji to jest chyba... Chyba po prostu trawa, z tego co pamiętam. I ewoluuje w... w, w, w co on ewoluuje? W Nuzleafa. I on jest chyba trawa mrok? Coś takiego, pewien nie jestem, wiecie co? Nie, zmienimy sobie na motylka. Bubbles to by było troszkę ryzykowne, zwłaszcza że Seedot jest y, typem trawiastym, y, ale motylek podejrzewam, że sobie poradzi. Nieważne, czy użyje tego Air Cuttera, czy użyje po prostu jakiegoś ruchu e, robaczego, czyli Struggle Bug, no to powinien sobie spokojnie z tym poradzić. Zobaczymy. Nie trafił, no niestety. Seed Bomb, no Seed Bomb dużo nie zrobi, chyba. No, dwa chyba, albo trzy. No to proszę was, to jest nic. Dla, dla naszego zioma motylka to jest nic. Air Cutter ile zrobi? Uwaga, całość. Pięknie, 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 pięknie. Dobrze. I zobaczymy, zobaczymy. To jest Pokeball. Antidote. Tam jest chyba Cheren na dole, wie, wiecie co? Tam jest chyba Cheren. Zaraz zobaczymy. Cheren? Dzień dobry. Dzień dobry. Wciąż nie będę robił głosów, bo po pierwsze gardło mam troszkę nie ten teges, a po drugie, a po drugie jeszcze nie wiadomo, bo ten odcinek, w którym się was pytałem, jakby e, pytałem się was, czy powinienem robić głosy, czy nie, no, no to będzie dopiero za tydzień, także no zobaczymy. Także Bożyder, zatrzymaj się. Tamta ciemna, wysoka trawa. E, czasami dwa Pokemony po-, pojawi, pojawiły się w tym samym czasie. Innymi słowy, musisz być bardzo ostrożny w ciemniejszej trawie. Idę do Na-, Nacrene City. No i poszedł, tylko nas ostrzegł przed tą ciemną, straszną trawą. Możemy w sumie tam pójść, zobaczyć, co tam jest. Może będą jakieś itemy tam bardziej w, w prawo. Pidove, ojej, oj. Pidove to jest z piątej generacji ten typowy ptak. Chyba już go już spotkaliśmy? Tak mi się wydaje. Mamy na, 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 na to zmienić, na Bubbles możemy zmienić, to zdobędzie troszkę le-, leveli. Zobaczymy ogólnie tutaj sobie Czy nie ma żadnego itema. Jak nie, no to wyjdziemy, bo już na serio nie ma co po prostu przedłużać z tymi walkami. Także skończymy to, dojdziemy do Nacrene City i będzie w porządku, w miarę, w miarę git. No i ja sobie pewnie wrócę i, tak jak mówiłem, wyleweluję resztę Pokemonów do tego levela, który ma mój najwyższy Pokemon. Czyli chyba to jest Listek z, z dziewiętnastym poziomem. Także, no, mo może do, do, do dwudziestego wszystkie, tak żeby było porówno. Zobaczymy. Zobaczymy, jak mi się będzie chciało, zobaczymy, jak, jak to pójdzie. No jest wiele różnych czynników. Zobaczymy, czy ogólnie dam radę i będę miał warunki na, nagrywać kolejny odcinek, bo jeśli oczywiście będę miał, no to lepiej na, nagrać kolejny odcinek i, i, i żeby był jakiś progres w fabule i tak dalej, nie? Niż żeby nic się nie działo. Tam chyba nic nie ma, także trenerze i chyba po tym trener... Po, po tej trenerce już chyba będzie Nacrene City albo Nacrene City, nie, nie pamiętam. Nie pamiętam, szczerze, nie pamiętam. Musiałem zobaczyć. Phanpy. Phanpy. Listek. Dawaj listek. Phanpy to jest ziemny, no więc no listek pociśnie. Listek ma dwudziesty, tak, także i tak będziemy do dwudziestego yy, expić. Oj, nic kompletnie nie trafiło. I yy, rollout Phanpiego i nasz Leaf Storm, ale teraz powinno zabić? Zabiło. No to ładnie. Bardzo ładnie. Dobrze, troszkę expa. Whismur to jest normalny, także wszystko jedno co. Weźmiemy Bubbles, bo ma... Teraz już nie ma najniższego levela, teraz ma level na równi yy, z, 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 z motylkiem i yy, właśnie z zasobą. Także jeszcze trzy levele się wbije i będzie porówno. Water Pulse, bo to stab, czyli yy, same type attack, coś tam. Czyli po prostu ten sam typ ataku. Yy, zwiększę sobie atak. Ten sam ty typ ataku co typ Pokemona, czyli jeśli używasz wodnych ataków na wodnym Pokemonie, to siła tych ruchów będzie o połowę chyba tam większa. Tak mi się wydaje. Tickle. Tickle nie jest słabym ruchem z tego co pamiętam, także nie będę, nie będę nawet sprawdzał, co to robi, bo to nie ma sensu. Teddiursa, ma Teddiursa, jak fajnie. Zostaniemy Bubbles. Jak, jak wyglądasz tutaj? O, jaka słodka Teddiursa. Patrzcie, jak trzyma tą łapkę. Jak się cieszy. No niestety. Jesteś Teddiursą przeciwnego trenera, no to co ja mogę innego zrobić? No, przykro mi, Water Pulse na ciebie. Water Pulse na ciebie. Teddiursa jest skonfuzowana, ale użyła Feint ataku, także no, dużo to nie dało. Water Pulse, no jeszcze, jeszcze jeden Water Pulse po tym i to powinno być koniec. No, tak, chyba że, że, że się teraz uderzy, no to wtedy ładnie. Ładnie uderzyła się, w porządku.
Dobrze, to już chyba wszystko, tak mi się wydaje. Nie, jeszcze Woobat. Woobat to jest psychiczno latający. Możemy zostać. Możemy zostać. To i tak większej różnicy nam nie zrobi. E, no i Water Pulse, no co możemy innego. Cut będzie słaby, Acrobatics będzie normalne, Hone Claws nie, nie robi ob obrażeń w ogóle. Połowę, no to spokojnie mi się wydaje, teraz się uda go zabić, jeśli trafimy. No udało się, dobrze. Bardzo dobrze. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Zobaczymy, czy to, to będzie koniec. Czy to już będzie Nacrene, chyba Nacrene. Zaraz zobaczymy, jak się nazywa dokładnie to miasto. To już jest chyba tyle. Jest jeszcze trenerka, ale ominiemy ją, zobaczymy. Pokeball. Pokeball. Tam jest jeszcze jeden trener. Zobaczymy. Ogólnie już się robi troszkę późno, jeśli chodzi o czas, także no nie, niedługo powinniśmy kończyć. Miejmy nadzieję, że to już dalej jest miasto. Tak, tam już dalej jest miasto, także je, jeszcze z tym trenerem zawalczymy. Phanpy! Ooo. Phanpy. Ja go chcę. Nie obchodzi mnie to, że złapaliśmy Pokemona w poprzednim odcinku. Nie obchodzi mnie to. Ja go chcę. Ja go będę miał. Będę ci miał, Phanpy. Tylko się nie zabij, proszę cię. Jeszcze jeden Twister. Masz przeżyć i masz nie użyć te tego czegoś, z czego się bijesz. Flinch, dobrze. Dobra. Dobra. Nie mam pokeboli! Nie mam pokeboli pomocy! Nie mam pokeboli! Aaaa. Smutne. Nie ma tak. Łap, łapiemy tego Phanpiego. Nie ma, że nie. Nie ma, że nie. Ja chcę Phanpiego. Złapiemy tego Phanpiego, ale na, na, na następnym odcinku. Do, dojdziemy do tego Nacrene City. Teraz zawalczymy z tym gościem, po tym wejdzie, w na następnym odcinku wejdziemy do Nacrene City, kupujemy Pokebole, wracamy się, Phanpy. Nie ma innego wyjścia. Chcę Phanpiego. Nie ma innego wyjścia. Nie. Nie. Ja go chcę. On jest słodziakiem. Ja, ja, ja go chcę. Ja go chcę. Phanpy jest fajny. Shinx. Spoko. On mi obniżył chyba atak, tak, także ze special ataku go uderzymy. Oczywiście nie trafiliśmy, także fajnie. Teraz obniżył defense, no to jeszcze raz z tego Leaf Tornado. Dawaj, trafiło. Dobrze. Ja chcę Phanpiego i nazwę go Dumbo, bo jest takim słoniem. <laughs> Hehehe. Bite? No, w porządku. No znowu nie trafił. Jezu. Traf w końcu. Traf. Nie. Nie. Twister. Zabij go w końcu. No. Dobrze. Dobrze, Listek. Tak się właśnie trafia ataki. Nie. Nie obok przeciwnika. Nie nad przeciwnikiem. Prosto w. W przeciwnika. Dokładnie. Nuzlocke. No to bierzemy motylka. Bo czemu by nie? Bo będzie najlepszy. Tak mi się wydaje przynajmniej.
I pewnie byście chcieli w ty teraz wyjść, wejść do Nacrene City, nie? Nie ma tak dobrze, zrobimy to w następnym odcinku, na serio. Zostaniemy tutaj i w następnym odcinku wchodzimy do Nacrene City, kupujemy Pokebole, idziemy złapać Dumbo i patrzymy, co jest w gymie. Także właśnie pokonaliśmy chyba tego, tego trenera, tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Super Sonic nie chcę, nie chcę, nie chcę, mamy dobry ruch na nim. Już to wszystko? Już to wszystko? Powiedzcie mi, że nie, jeszcze Luxio. Luxio, u, nie, to musimy zmienić. Już się miałem żegnać, a tutaj jeszcze Pokemony ma gość, no to, no co ja mam zrobić, no innego? No trzeba. Trzeba się bić, no. No ale spoko. Już zaraz, już chwila. Tylko jak będziesz, jak mi znowu nie trafisz z Leaf Tornado, to... Dlaczego? Listek, czemu mnie zdradzasz? Co ty robisz? Ja ci ufałem! Leaf Tornado, dawaj! Dobra, połowę, czyli teraz musisz trafić kolejnego Leaf Tornado i nie ma, że nie. Nie ma, że nie. Dawaj. Leaf Tornado. Dobrze! Pocisnął. Pocisnął i o to chodzi. I co, i to już jest koniec? Oby to był koniec. To już jest koniec, prawda? Prawda? dwudziesty pierwszy level, czyli muszę jeszcze jeden level wbić całemu teamowi. Nie, jeszcze Lombre. Lombre, no to... Motylka? Powiedzmy. Niech będzie. Mogliśmy zostać, ale no, motylek się szy-, szybciej sobie z tym poradzi, mi się wydaje. To jest ewolucja Lotada ogólnie. A potem jest Ludicolo, ten taki tańczący. Struggle Bug pewnie dużo zrobi. Tak mi się wydaje. Fake out, oj. Oj. Flinch, no ale teraz się spokojnie uda. Struggle Bug. Ile zrobi? Ile zrobi? Ładnie, prawie całość. I obniży special attack, także mniej, mniej będzie po prostu zadawał obrażeń, co nie będzie miało żadnego znaczenia, bo użył Leech Seeda, a my go zabijemy w następnym, jakimkolwiek po prostu ruchu, na serio. Chyba że to będzie ruch, który oczywiście nie robi obrażeń, ale tacy głupi chyba nie będziemy. Tak mi się wydaje, no przynajmniej. Chociaż po mnie się można wiele spodziewać. Bardzo dużo. Dobrze, to już jest koniec. Mogę? Mogę? Trenerze, proszę cię. Dobrze. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Zagrajmy w Pokemon Blaze Black. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do zobaczenia. Wyłącz się. Do zobaczenia. Cześć!